Hej, dziś będzie o tym, co większość ludzi z tak zwanych dobrych polskich domów ich po prostu przytłacza. I cóż, jak przestać grać rolę grzecznej osoby i zacząć żyć po swojemu? No to jest pytanie rodem z Szekspira, niech się ułożę. Dziś chcę opowiedzieć o jednej z najważniejszych rzeczy w moim życiu. Wiem, że dla wielu z Was to będzie dosłownie jak lustro. I nie mam co do tego wątpliwości, bo przez większą część życia grałam rolę, taką jak Cyrano de Bergerac na przykład, rolę grzecznej, ułożonej, bezproblemowej, chociaż problemy zawsze niby sprawiałam. Roli, której nie wybrałam, to na pewno, roli, którą narzucił mi świat, a ja tylko próbowałam przetrwać, bo byłam poddawana dysregulacji w niestabilnym układzie rodzinnym, tak to delikatnie nazwę. Moment prawdy neurologicznej długo nie nadchodził. To są wyniki ostatnich dni. I teraz. Pierwsze. Grzeczność jako maska i jako więzienie. Uczono mnie, że nie wypada mówić głośno, więc się darłam. Nie wypada stawiać granic, więc wszyscy włazili w moje granice. Nie wypada powiedzieć nie, więc mówiłam tak. Nie wypada prosić, więc nie prosiłam. Nie wypada być wyrazistą, bo siedź w kącie, a dojrzą cię. Uczono mnie, że ludzie lubią tych, którzy nie przeszkadzają, bo tylko kocha się grzeczne dzieci. I tak się rodzi rola grzecznej osoby. Osoby, która stara się, albo wydaje jej się, że wspiera wszystkich, ale sama nie ma wsparcia. Daje z siebie dwieście procent, a dostaje zero. Milczy, żeby nikogo nie urazić. Udźwiga emocje innych, bo tak trzeba. Aż pewnego dnia budzi się zmęczona, pusta i niewidziana. Dwa. Mój proces przebudzenia. U mnie przebudzenie przyszło nie w formie motywacyjnego cytatu. Przyszło przez kryzys, przez moment, w którym zrozumiałam. Jeśli będę dalej tak żyć, nic się nie zmieni, absolutnie. Ja po prostu ze swoimi pomysłami, ze swoją duszą zniknę. I wtedy zaczęłam robić coś nowego. Nie rewolucję, Takie pierwsze małe nie, które urastało do wielkiego nie. Nie na warunki, które mnie niszczą. Nie na ludzi, którzy chcieli tylko brać. No co tam jeszcze? Nie na bycie tłem dla życia innych. No po prostu jedno wielkie nie. Takie wahadło. To było jak pierwszy oddech po latach duszenia się, ale jednak to było wahadło. Trzy. Godność, nie kaprys. To słowo niewygodne, bo godność wymaga odwagi. Godność to nie zgadzać się na minimum. Ale weź się, kurde, nie zgodź, jak ludzie mają gorzej. Nie udawać, że wszystko jest okej. No jak może nie być okej, jeżeli trzeba być very happy Milky Way? W- wymagać szacunku. Jak się nie wie, co to szacunek. Nie pozwalać, by inni decydowali o twojej wartości, a ty, kurczę, nie masz żadnej wartości. Godność to powiedzieć, moje życie jest tak samo ważne jak wasze. Nie bardziej, nie mniej, równo. Tylko gdzie jest ta wartość? I to wystarczy, żeby świat się przestraszył. No, jeżeli zaczniesz z tym grać. Bo ludzie przyzwyczajeni do twojej uległości nie wiedzą, co zrobić, kiedy stajesz prosto. Cztery. Strach przed oceną i co się dzieje, kiedy go przekroczysz. Strach przed oceną działa jak kajdanki. Trzyma cię w miejscu, które dawno przestało być twoje, no bo się boisz, co, co ludzie powiedzą, ale kiedy przekroczysz to miejsce, wydarza się coś niesamowitego. Nagle ludzie zaczynają cię słuchać. Przestajesz zabiegać o uwagę, pojawiają się osoby, które szanują twoją prawdę, a ci, którzy byli tylko po to, żeby korzystać, sami odchodzą. I to prawda. Po prostu się pusto zrobiło, był taki czas. To nie jest strata, jeśli chodzi o tych ludzi. To jest oczyszczenie. Oceniani jesteśmy zawsze. Ale dopiero gdy zaczynasz żyć po swojemu, okazuje się, że ta ocena miała władzę tylko wtedy, gdy jej się bałaś. No i teraz piąte. Mówienie nie mediom, ludziom, presji. W moim życiu nauczyłam się jednej rzeczy, ale to już po tym nie, nie, nie krzyczącym. Nie to najczystsza forma wolności. Nie dla presji, żeby być idealną. Nie dla narracji, która robi z ludzi roboty. Nie dla tych, którzy chcą cię kontrolować, wykorzystać albo uczynić.
Uciszyć. Nie dla schematów. A nie tak jak wtedy, że nie, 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 nie. Nie dla życia, które nie jest moje. Dziś mówię to spokojnie, nawet sobie podczytuję tutaj niektóre fragmenty. Z ciałem, które już nie drży, jest mi spokojnie, z sercem, które nie potrzebuje już pozwolenia, by bić. Sześć. A teraz najważniejsze. Wolność się zaczyna wtedy, kiedy przestajesz być grzeczny, grzeczna, a zaczynasz być prawdziwa. I kiedy zamiast przepraszać za swoje istnienie, zaczynasz zajmować swoje miejsce, czyli robisz to, co chcesz. Bo zawsze to było twoje. To nie jest bunt, to jest powrót do siebie. I po siódme, na zakończenie i wezwanie. Jeśli ten odcinek dotknął Ciebie, podziel się nim. Jeśli ktoś potrzebować będzie właśnie, być może ktoś właśnie będzie potrzebował tych słów. A jeśli chcesz zobaczyć, jak wygląda życie, kiedy przestajesz grać rolę, przyjedź na Podlasie, na kajaki, warsztaty, chwilę ciszy, tutaj do tych moich domków, być może ze swoją grupą coachingową, być może z coachem, być może z jakimś trenerem duchowym, albo wesprzyj moją ideę zrzutką, bo dzięki niej mogę tworzyć dalej i mówić dalej. I pokazywać innym, że prawda nie musi boleć. Ona wyzwala. No i teraz tak, żegnam Was do odcinka numer osiem. Czy można być wrażliwym i silnym jednocześnie? Tak, jestem tego przykładem. I odcinka numer dziewięć, dlaczego luksus zaczyna się od ciszy. No i teraz, kiedy już jesteśmy w końcówce, chcę zaprosić wszystkich do udostępniania jeszcze raz, do lajkowania i mm, wypowiadania się, czy tego typu formy są dla Was ciekawe, bo ja każdy z tych tematów mogę pogłębić, mogę go rozwinąć, ale chciałabym wiedzieć przede wszystkim w Waszych komentarzach, czy to, co robię, ma jakiś sens. Chociaż robię to z przyjemnością, już bez obaw, że czy jestem grzeczna, czy nie jestem, już naprawdę akurat to nie jest dla mnie największą barierą. Natomiast chciałabym też uzyskać od Was interakcję, bo na razie tam mnie tak obwąchujecie, patrzycie, no ta oglądalność tam jest, jeszcze może nie jak w T V N-ie, ale tak trochę Was, trochę Was mnie ogląda. Natomiast jesteście bardzo cicho. Cicho, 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 cicho. I to by było na tyle. Nadawała Kinga Dumna z Bociana nad Bugiem. Do następnego odcinka. Pa.